Widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku, a dzisiaj będę odpowiadał na pytania z Q and A, także myślę, że możemy lecieć. Pierwsze pan-, pytanie od y, Deku. Dzięki ogólnie za wszystkie pytania, wszystkie łapki pod y, filmem. No dobra, ale teraz już lecimy. Dlaczego YouTube, a nie na przykład Twitch? Myślę, że YouTube, bo, ponieważ po prostu pod odcinki to robiłem bardziej, a na Twitchu będę za niedługo y, streamował. Jeśli mi się to uda, jeśli tam jeszcze wszystko y, załatwię. Ile lat chciałbyś jeszcze nagrywać? W sumie y, to, to nie wiem, ale no. Jest jak jest. Nie wiem, z dwa, trzy, coś takiego myślę. Jaki cel subskrypcji na ten rok? Myślę, że z tysiąc subskrypcji to by było, no, myślę, że coś, coś fajnego. Cieszyłbym się. Dlaczego Q and A, a nie na przykład dwadzieścia cztery H Live? No, nie wiem w sumie, też za dużo, za dużo by się nie działo na tym streamie, bo prze-, pewnie jakieś osiem godzin z tego streama to by się tam nic nie działo, bo nie wiem, bym musiał spać czy coś, coś takiego. Yy, myślę, że chyba ta. Yy, czy masz dziewczynę? Nie mam. Jakie danie uwielbiasz najbardziej jeść? Ale że... A że ja nie wiem? No nie wiem, nie wiem, <laughs> nie, dobra. Jestem tu headem, ale nie wiem. Y, czy masz idola? No hi, Sky Marchmin, myślę, że jak najbardziej. Tych dwie, te dwie osoby są najlepsze, tyle mam do powiedzenia. No i Barty, no, jakby inaczej, który mnie właśnie zaprasza, ale idealnie się stary wbił. Obym miał prywatną, mam prywatną, jest dobrze. Od ilu lat grasz w piłkę ręczną? Ym, a że... Co? Nie, w sensie y, tylko to, co na przykład w szkole. Ja, ja nie gram. Jak się nazywa twój klub sportowy? Nie posiadam. Jestem zbyt ulany, czat. E, czat, <laughs> na co? Czy zmienisz content, bo taki już przestarzały? Nie wiem, jak zmienić content. Jak pokażę twarz, to nie wiem, może od czasu do czasu będą się pojawiały vlogi. Myślę, że w sumie spoko. Za niedługo wejdą inne gierki na kanał, bo w sumie w Fortnite'a już tak bardzo mnie ta gra nie jara. I nie, nie chce mi się w nią grać. Teraz gram tylko bardziej pod streamki i for fun. Yy, I to było pytanie od kamery Pyly. W ogóle do mnie za-, zapraszam. Nice one, dzięki, dzięki. I teraz pytanie od Rage Quit Lesiego. Czy lubię cię? No proste, że tak. Jaki jest twój cel subskrypcji? Jaki chciałbyś wbić? Myślę, że tak na całą swoją jakby, y, karierę YouTube'ową, jeśli mogę to tak nazwać, to jakby było to jakieś dziesięć k subów, to, to by było już coś wielkiego jak dla mnie. Y, pytanie od y, Dominika, który nie gra w grę, także F dla niego możecie napisać w komentarzach. Y, kiedy Twitch? Myślę, że nawet w ten weekend, w ten albo w następny, albo jak będzie nauczanie zdalne, czat, to by było coś.
No, kogo bardziej lubisz, mnie czy Bartiego? Mm. A że you don't, a że ty pijany? Nie wiem, no, Bar Barty, Barty to Barty, okej? You don't? Okej. Okay. Wyjaśnij dramę z High Sky'em. Mniej więcej już to wy wyjaśniałem tam i nie uważam, że mam rację, powiedziałem, jak to w mojej po prostu, w moim odczuciu to wyglądało. Kiedy jakaś inna seria niż Fortnite? Nie wiem, w sumie może nawet w tym tygodniu albo w następnym. Planuję nagrać coś z Among Us, Fall Guysów, tylko nie wiem, czy by się to przyjęło. Możecie napisać, czy by to się jakoś tam wam spodobało. I pytanie od y, Łajko, y, Rajko. Czy kiedyś zrobisz live z Kisielem i jego starą, która będzie się drzeć w tle? Myślę, że jak Kisiel będzie chętny, to jak najbardziej, jak najbardziej. Y, pytanie od Margura. Masz jakieś zwierzątko? Tak, mam psa. Także ten. Lubisz szkołę? No normalnie to jest moja pasja. Uwielbiam, uwielbiam. I jakie jest twoje ulubione jedzenie? No nie wiem. Tyle mam do powiedzenia. <laughs> Quezi. Czy nadal nie znudził mi się ten Fortnite? Znudził trochę. Teraz gram, tak jak mówiłem, że bardziej pod streamy, bardziej pod content i po prostu for fun. No i pytanie od Rage Quit Dragona, tysiąc pytań, jak to zawsze on. Jaki ship z ekipy najbardziej lubisz? Jeśli chodzi o ten nasz, yy, Barty i Rico, to, to jest, to króluje, to króluje. Albo Dragon plus Margur, znaczy co? Czy wolałeś rozdział pierwszy czy drugi? Myślę, że pierwszy rozdział był lepszy, bo nie było tam tylu spoceńców, stara mapa oczywiście. Jakiś tam sentyment do, został do tej mapki. Ale no, w sumie to jest to samo mniej więcej. Skąd nazwa Rage Quit? Nazwa Rage Quit pochodzi od tego, jak kiedyś byłem duo z Kapixem, to ja zawsze się mocno rage'owałem. Nie wiem, w coś uderzałem, rozwalałem coś, co nie? I stąd ta nazwa Rage Quit. Teraz już tak bardzo nie mam. Czy teraz masz dziewczynę, kochankę? Nie, nie, nie mam. Jaki skin lubisz najbardziej? Myślę, że ten skin właśnie, który mam na sobie, mroczna, dzika karta, lub mój ulubiony skin tak sprzed roku ponad Hime. To też fajny skinek, bardzo mi się podoba. No. Yy, mityczne bronie czy mityczne moce? Mityczne bronie było dużo lepsze jak dla mnie. W sensie kitek i tak dalej. To było najlepsze jak dla mnie. Czy lubisz Pumcie? Jeśli chodzi o skina, no to myślę, że spoczko skin. Czy hejtujesz jakiegoś youtubera? Rafa, stwu na twój łeb. Znaczy co? Yy, no dobra, to koniec pytań, także dzięki Dragon za wszystkie pytania. Yy, Venus, będzie Fall Guys lub Among Us na kanale? Tak, najpewniej będzie. Yy, Hub, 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 bu, Boże, nie wiem, Mati, naucz się czytać. Od kiedy grasz w Fortnite'a? Od Fortnite, w Fortnite'a gram prawie od... Nawet nie wiem, czy to nie już trzy lata minął. Za niedługo. Gram od trzeciego sezonu, pod koniec, tak dwa tygodnie albo trzy tygodnie przed zakończeniem się trzeciego sezonu zacząłem grać w tą grę. I mam stamtąd nawet pakiet i parę emotek, także myślę, że git. Y, Miki, czemu jesteś toksyczny? Y, nie wiem, bo gram z tobą. Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Yy, pytania od Rage Quit Gracza. Ile chcesz bić sub? Tak jak mówiłem, że myślę, że jakieś dziesięć ka. Myślę, że git. Czy masz dziewczynę? Nie mam, nie mam. Yy, czy zamierzasz dołączyć do jakiegoś teamu w Fortnite, na jak będzie tworzony za niedługo team? W sensie nie wiem. Imo teraz mam ten dla widzów, także jak ktoś by chciał, to mogę zostać jakimś content creatorem. Ej, czy myślisz, że wbijesz do tysiąc sub do końca następnego miesiąca? W sumie fajnie by było, ale raczej, raczej nie. Czy będą odcinki typu duo z widzami? Właśnie muszę kontynuować tą serię yy, Wyścig po fragi, bo seria dość, nie wiem, nie widziałem jej za dużo na YouTubie i w sumie spoko seria wyglądała. A że teraz mam fałdolce, które mogę sobie załadować, to wiecie, zawsze git. Także myślę tam, yy, czy lubisz swoją moderację? Tak, oprócz jednego takiego toksika Mikiego, ale ogólnie to dobrze, to dobrze. Czy chciałbyś nagrać y, odcinek z jakimś większym youtuberem? W sumie to nie wiem. W sumie nie wiem. W sumie raczej nie, w sensie, nie wiem. Imo. I, imo to nie było, miałoby sensu. Chociaż jakby ktoś chciał, to wiadomo. Ile masz lat? Mam dwanaście. Y, to było pytanie od Mati, a wcześniej pytanie było od Rage Quit Gracza, tak jak mówiłem. Od Jestem Nexu pytanie, będzie kiedyś sześć H livestream? Myślę, że sześć H to nie jest jakoś dużo i jakby się przytrafił y, jakiś w sensie weekend, w którym nie miałbym dużo nauki, ogólnie nie musiałbym się uczyć na coś, to myślę, że jak najbardziej mógłby być taki sześciogodzinny streamek, jak najbardziej. Nie wiem, czy uda mi się w ogóle powklejać te pytania gdzieś tutaj na ekran, bo montuję to na P S cztery, bo na kompie jeszcze tego nie ogarnąłem. Yy, teraz pytanie od Fiction Admin. Czy masz dziewczynę? Nie mam. Za którą partią polityczną jesteś? Ale że... Ale że... Nie wiem, Vibros coś? <laughs> Tak, tak, tak. Do której klasy chodzisz? Chodzę do siódmej klasy. Z którym polskim proplayerem chciałbyś zagrać najbardziej? Myślę, że y, High Sky to jest mój cel. <laughs> Nie, a tak serio to myślę, że Kami, coś takiego. Myślę, że Kami spoko by się pograło. Czy jesteś ulany? Jeszcze jak, byku, jeszcze jak. Czy nadal nie znudziły ci się moje pytania? Jeszcze nie. Czy mnie lubisz? Yy, yy, myślę, że tak. Fajny mam awatar. Świetny jest. Świetny. Ym, pytanie od y, Joanna Bandyru, Pepoklap. <laughs> Jaką masz klawkę? Nie wiem, będę wrzucał na Insta zdjęcie z mojego ogólnie, mo-, no, mojego nowego seta, czyli podkładki, y, klawiatury i myszki, także możecie wbijać na Instagrama, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Szybkie promo Pepoklap. Nie wiem, czy to jest pytanie, ale jak ty się wybiłeś y, od Suzena? Y, nie wiem, robiłem codziennie stream przez prawie miesiąc, także to też w, w tym pomogło i teraz też robię bardzo często streamy, na których po Prostu wbijam po jakieś pięć dziesięć subów na dzień. Jak robię sobie taki, takie streamy przez prawie cały tydzień, to z jednego tygodnia mogę wyciągnąć nawet te osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt subików, więc to jest bardzo sporo. Dobra czat, ale myślę, dobra czat, nie wiem, muszę się nauczyć. Dobra widzowie, myślę, że to już by był koniec odcineczka. Yy, możecie zostawić subiko, apeczkę czy coś w tym stylu. Wbijamy osiemset subików do końca miesiąca. Myślę, że się to nam na pewno uda, bo jesteście najlepsi, yy, czy coś. Także do widzenia i cześć!